Hej, Troy, cóż za piękny dzień. Zobacz, Troy, tam jest Bobby. Nie rusza się. Wygląda, jakby zamarzł. Hej, Bobby, czy coś nie tak? Czemu się nie ruszasz? Miałeś atak paniki i nie możesz się ruszyć? Masz rację, Troy. Musimy wracać do magazynu i poprosić Teddy'ego o pomoc. Trzymaj się, Bobby.
Mhm.
Hej, Teddy. Bobby miał atak paniki podczas pracy i teraz nie może się ruszać. A most musi zostać ukończony, zanim ktokolwiek na niego wjedzie. Czy mógłbyś pomóc? Doskonale. Zatem zaczynajmy. Doktor? Świetny pomysł. Wszyscy doktorzy mają ze sobą torbę. W torbie lekarze trzymają wszystko, czego potrzebują do leczenia. Apteczka pierwszej pomocy. Świetnie, Teddy. Teddy przerobił Troya na pociąg doktora. Zobacz, Bobby, Troy właśnie wraca z pomocą.
Oui.
Troy, czy zdołasz naprawić Bobbiego na czas, żeby skończył pracę na moście? Najpierw Troy musi ogrzać Bobbiego, żeby zrelaksować jego mięśnie. W ten sposób będzie mógł znów się ruszać. Tak jest, Bobby. Ta papryczka chili sprawi, że zaraz zrobi ci się bardzo ciepło. Haha, doskonale. Czujesz się lepiej, Bobby? I co teraz robisz, Troy? Futrzana czapka? Ona całkiem pasuje do ciebie, Bobby.
Mhm.
Jeszcze tylko trochę szczegółów. Bobby, wyglądasz jak kurczak. Czy możesz się już ruszyć? Doskonale. Teraz możesz wracać do pracy.
Wa wa wa.
Dziękujemy ci za pomoc, Troy. Tak się cieszę, że jesteś już zdrowy, Bobby.
Wa wa wa.
Tylko spójrz na te wszystkie pióra.
Wa wa wa.
Pa, Teddy, dziękujemy ci za pomoc. Do zobaczenia następnym razem, przyjaciele. Hej. Hej, Troy, ale dzisiaj wietrznie, prawda? Lepiej trzymaj te nauszniki na swoich uszach. O nie! Lepiej szybko je znajdźmy. Coś nie tak, Tony? Wiatr zwiał twój kapelusz i też nie możesz go nigdzie znaleźć? Widziałeś go gdzieś, Troy? Gdzie on jest? Wleciał aż tam na górę? O nie! Ale nic się nie martw, Tony. Troy zaraz wróci do swojego magazynu, a tam zostanie przerobiony w jakąś super maszynę. Hej, Teddy! Troy potrzebuje twojej pomocy. Możesz zjechać na dół?
Ten silny wiatr zwiał kapelusz Tony'ego aż na sam szczyt góry. Czy mógłbyś przerobić Troja w jakiś pojazd, który mógłby odzyskać ten kapelusz? Mógłbyś? Co to będzie? Pociąg, który wspina się po górach? Ale klawo! Nie mogę się doczekać, aż to zobaczę. Co to takiego, Teddy? Gąsienice? Jak w czołgu? Ale klawo! Do tego narty? To na pewno dobry pomysł. Masz jeszcze coś do dodania, Teddy? Świetnie! Dzięki temu hakowi Troy będzie w stanie złapać ten kapelusz. Czy coś jeszcze? Ale dzisiaj dobrze ci idzie, Teddy. Tak, dzięki temu będzie ci ciepło. Gotowy, Troy? Dobrze, zatem ruszamy. A więc, Troy, od czego zaczniemy? Chcesz wykorzystać tę gąsienicę? Doskonale, zatem zróbmy to. Dalej, Troy, gazu!
Już jest! O nie! Co jeszcze Teddy ci zamontował? Dobry strzał. Czas już wrócić na dół. Cześć, Tony. Zgadnij, co Troy znalazł tam na górze. Następnym razem bardziej uważaj na swój kapelusz, Tony. I ty też, Teddy. Do zobaczenia później. Mamy kolejny piękny dzień w mieście lokomotyw i... Chwila, moment. Co robi tam Billy? Taylor, co tu się wyprawia?
Mhm. Oh.
Odnaleźliście sekretne tory i teraz Billy próbuje przesunąć te kwiatki i krzaki, żeby je odblokować?
Oh.
To nie wygląda na łatwe. Powinieneś poprosić kogoś o pomoc. Nadjeżdża Troy. Może on mógłby ci pomóc. Hej, Troy, jak się miewasz? Nic dziwnego, że jesteś zmęczony. Powrót z miasta samochodów jest dość daleki. Taylor i Billy odkryli ekscytujące odkrycie.
Aha. Huh? Wow. Huh?
Ale jest problem. Są tam krzaki i nawet Billy nie może ich przesunąć swoim spychaczem. Dobry pomysł. Teddy ma zawsze świetne pomysły. Jedźmy do niego szybciutko.
Mm.
Hej, Teddy. Ładny masz tu kwiatek. To bardzo dobrze, że jesteś takim dobrym ogrodnikiem, ponieważ Troy potrzebuje twojej pomocy.
Billy i Tyler odkryli sekretne tory, ale są zablokowane przez wielki krzak. Nawet buldożer Billy nie jest w stanie go przesunąć swoją szuflą.
Oh. Wow. Mm-hmm.
Czy mógłbyś nam jakoś pomóc?
Mm. Oh. Hmm. Aha.
Troy, przygotuj się na transformację w pociąg nożycoręki. Dzięki tym nożycom z łatwością pozbędziemy się tego wielkiego krzaka.
Ha ha.
Jeszcze jedna rzecz. Bardzo ważny szczegół. To dla bezpieczeństwa, Troy. Nożyce są bardzo ostre.
Ah.
Troy, zaczekaj. Dzięki, Teddy. Okej. Zobaczmy teraz, dokąd prowadzą te sekretne tory.
Ah.
Dobrze, bierzmy się za to zadanie. To działa perfekcyjnie. Jeszcze trochę i nasza zagadka będzie gotowa do odkrycia. Udało się! Co to takiego, Troy? Gdzie te tory nas zawiodły?
Ah.
Mm, jesteśmy w mieście samochodów? Te sekretne tory wiodą do stacji kolejowej. Masz rację. Lepiej wróćmy i powiedzmy o tym innym. Nie uwierzycie, co odkryliśmy. Te tory prowadzą prosto do miasta samochodów.
Huh?
Dzięki temu będziemy mogli jeździć tam na skróty.
Huh? Ooh.
Chcecie tam teraz jechać? Chłopaki, Troy jest bardzo zmęczony po tej podróży. Musi teraz odpocząć.
Woohoo! Oh.
Masz rację. Pojedziemy następnym razem. Wszyscy będziemy mogli użyć tego skrótu. Bawcie się dobrze, moi przyjaciele. I dziękujemy ci za oczyszczenie torów, Troy. Powiedz Tediemu, że mu też dziękujemy. Lokomotywa Troy. Hej, Troy. Wspaniały dzień na wizytę w mieście pociągu. Cześć, Taylor. Taylor, uważaj na tą dziurę! O nie! Nic się nie martw, Troy, zaraz ci pomoże. Nie ruszaj się. Cześć, Teddy. Taylor miał straszny wypadek. Wpadła do dziury i zniszczyła sobie koło. Czy możesz nam pomóc?
Wow, Troy! Teddy przerobił cię w pociąg mechanik. Chwila, moment, czegoś nam brakuje, prawda, Teddy? Dobra robota. Troy teraz jest całkowicie gotowy. Jedźmy do pracy, Troy. Do zobaczenia później, Teddy. Taylor, Troy już wrócił i jest gotowy ci pomóc. Okej, Troy, bierzemy się za to. Dobry pomysł. Ta dźwignia pomoże podnieść Taylora. Już dobrze, Taylor. W ten sposób Troy naprawi cię. Najpierw musimy wyciągnąć stare koło. Będzie nam potrzebny klucz. Tak jest. Dobra robota. Teraz musimy zamontować nowe koło. Czy Teddy dał ci jakieś? Hmm, wygląda na to, że Taylor wciąż jest zablokowana. I co teraz?
Ah.
Tak jest, użyj swojego ramienia, żeby ją wyciągnąć. Świetny pomysł. Wow, Troy! Te ramiona Teddy'ego są naprawdę silne.
Tak się cieszymy, że czujesz się lepiej, Taylor. Pa, Troy. Do zobaczenia później. Pa, Taylor. Do zobaczenia, Teddy. Dziękujemy ci za twoją pomoc.